Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, na początku kolejnego tygodnia. Dzisiaj 1 listopada, bardzo ważny dzień dla naszej fundacji. Ale zanim cokolwiek o tym powiem, idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, święci i błogosławieni często wyrastają przed nami jako tacy herosi wiary, do których my nie mamy w żaden sposób szans się zbliżyć. Podczas gdy od pierwszych wieków święci to byli ci, którzy idą za Tobą. Już to niech nam pomaga, że nie jest to zarezerwowane dla nielicznych, że nawet nasze upadki, niemoc, to, że wielokrotnie musimy się podnosić, przepraszać, uznawać swoją biedę, jest wpisane w tą drogę świętości. Dzięki Ci za tych świętych i błogosławionych, którzy przypominali nam i przypominają nam swoim życiem, bo przecież to dzisiaj im oddajemy w sposób szczególny chwałę, uwielbiając z nimi Ciebie, jak mówi nam Apokalipsa, dziękując także za 15 lat naszej fundacji, dzieła SMS z nieba, bo tak to trzeba nazwać, bo od tego się to zaczynało. Dziękujemy, Panie, dzisiaj i chcemy także, Panie, wołać o nowych świętych spośród nas, nowych błogosławionych. Daj nam, Panie, zostawiać ślad na tej ziemi, który będzie przypominaniem Twojej obecności, Twojego działania, Twojego kroczenia pośród nas przez życie nasze, którym wzajemnie chcemy się ubogacać. Jezus powiedział: błogosławieni jesteście, gdy wam urągają, prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwe wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. To są właściwie ostatnie zdania z tej dzisiejszej Ewangelii. To są zdania, które są bardzo często mylnie rozumiane. Dlaczego? Dlatego, że jedno słowo, a waży się wszystko w różnych sprawach dotyczących naszego życia. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o prześladowaniu i urąganiu z Jego powodu.
Co ksiądz chce nam przez to powiedzieć? Moi drodzy, bardzo często niestety ludzie w naszej ocenie urągają nam, prześladują nas, ale nie z powodu Ewangelii. I to jest dramat współczesnych uczniów Jezusa. Czasem my jesteśmy ludźmi, którzy dają powód do urągania i prześladowania. To znaczy na przykład rozpychanie się łokciami, na przykład zajmowanie pierwszego miejsca w tym, by posiąść jakieś stanowisko, by mieć jakieś znaczenie w czymś. Czasem przykręcanie niemiłosierne, przykręcanie śruby wobec czegoś, bo my chcemy, żeby było po naszemu. Ile jest najróżniejszych rzeczy, w których ludzie przez to, jacy my jesteśmy, tak naprawdę nie chcą mieć nic wspólnego z chrześcijaństwem. Ile jest takich rzeczy? Więc ktoś powie mi, proszę księdza, no to kiedy ta Ewangelia się spełnia i kiedy mówimy o urąganiu i prześladowaniu ze względu na Jezusa? Moi drodzy, prześladowanie i urąganie ze względu na Ewangelię jest wynikiem prawości życia. To znaczy, jeżeli ty w twoim życiu nie chcesz się zgodzić na jakieś sprawy, które powodują, że komuś się nie podoba to, że tak bardzo wiernie idziesz drogą za Jezusem, to bardzo często wtedy dokładnie wchodzisz w samo centrum Ewangelii. Ale jest to zasadnicza różnica pomiędzy tym, kiedy ja coś zaniedbuję, ranię innych dookoła, powoduję takie, a nie inne konsekwencje swoim życiem w życiu innych i mówię, że to jest prześladowanie ze względu na Ewangelię. Całkowicie dwie inne rzeczywistości. Więc dobrze jest dzisiejszego dnia, tym bardziej, że jest to dla nas dzień, w którym pochylamy się nad świętymi i błogosławionymi. Dzisiaj wielu spośród nas wysyła sobie życzenia, no właśnie w uroczystość Wszystkich Świętych, przypominając tę drogę, i to jest w wielu środowiskach bardzo piękny zwyczaj. Chociaż musimy też wiedzieć, że wiele osób zupełnie nie rozumie, dlaczego ktoś przysyła im takie życzenia.
Warto jest zapytać naszych bliskich o to rozróżnienie. Czy są rzeczy, w których widać to prześladowanie ze względu na Ewangelię? Czy są rzeczy, w których zaniedbując coś, powoduje, że ludzie źle o mnie mówią, źle w jakiś sposób odnoszą się do mnie, ale to jest bezpośredni powód do tego, żeby podjąć refleksję i zmienić ten aspekt swojego życia. Powiedziałem Wam na początku dzisiejszego materiału, dzisiejszego filmiku, że dzisiaj to jest także wyjątkowy dzień dla naszej fundacji, dlatego że 15 lat temu, w 2006 roku, rozpoczęliśmy wysyłanie fragmentów Ewangelii na telefony komórkowe. W ten sposób oczywiście doszliśmy do takiego poziomu, że zyskaliśmy najdłuższy rachunek telefoniczny świata zgłoszony do Księgi Rekordów Guinnessa. Doszliśmy do tego, że dzisiaj mamy aplikację SMS z nieba, która po ściągnięciu na telefon komórkowy daje możliwość czytania Słowa Bożego każdego dnia na nowo z tego fragmentu wybranego z myślą świętego. Więc dzisiaj tak naprawdę przeżywamy 15-lecie od tego pierwszego rozsyłania fragmentów Pisma Świętego, które trwa może w inny sposób. Także dzisiejszego dnia powstały różne inne dzieła, które w Fundacji SMS z Nieba widzicie właśnie związane z dzisiejszą uroczystością Wszystkich Świętych. Między innymi w miesiącu listopadzie, jeszcze będziemy o tym mówić, w sposób taki bardzo szczególny dla nas przypominamy o idei biblioteki dla zmarłych. Biblioteka dla zmarłych ma to do siebie, że jest czytaniem książek z intencją ofiarowania tego czytania za dusze w czyśćcu cierpiące. Jest to jeden z uczynków miłosierdzia, ponieważ po pierwsze my tak naprawdę robimy ten uczynek miłosierdzia względem samych siebie, kiedy czytamy dobre lektury duchowe, ale po drugie, ofiarowując to za zmarłych, czytanie może być także formą modlitwy i pomocy im, tym, którzy notabene potrzebują tej pomocy, a którzy, jak wierzymy my, katolicy i wiele innych denominacji chrześcijańskich, przebywają w czyśćcu. Więc na cały dzień dzisiejszy, z jednej strony na te pytania, do których wróciliśmy, by o tym porozmawiać ze swoimi bliskimi, spróbować zobaczyć różnicę w tym ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii, poprzez Może sięgnięcie po dobrą lekturę duchową z intencją właśnie za zmarłych, bliskich naszemu sercu, po fakt i możliwość uzyskiwania odpustu zupełnego przez nawiedzenie cmentarza, o czym będę przypominał jeszcze w kolejnych dniach, w tych filmikach, które będziemy publikować na naszym kanale jutro i przez kolejne dni oktawy. Z serca Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.